No to co chłopaki, składamy się.
Nie no, myślałem, że każdy za swoje, nie?
Dobra chłopaki, nie macie psychy się wydrzeć, Legia mistrzem Polski. I to chodź, może pójdziemy na hot doga.
Dobra, stary, kupisz mi, oddam ci jutro, naprawdę, oddam ci, ja zawsze oddaję.
No dobrze.
Dobra, dwa dni życia dłużej.
To co chłopaki, może jakąś seryjkę pójdziemy zrobić?
Ta, mhm, no na pewno, już to widzę. Stary, przecież ty nawet jednego nie zrobisz. Nawet nie próbuj. Mm. Dobra. No mówiłem, stary, mówiłem. <laughs> Ale jesteś słaby. Ty, ja żartowałem, żartowałem.
Siema Harry!
Ty, przecież tu nikogo nie ma. Co ty?
No Harry. Byku, grasz dzisiaj w C S K A? No, no grasz czy nie? No ja pie... No musisz cały czas w tym telefonie siedzieć. Szko... <laughs> Tak się kończy. No co jest to? Ej no gościu, i ty cały czas?
Nie no, bez przesady.